Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Serious Sama. A, no schowaj ten nóż. Pierwsze starcie, wersja HD. No i właśnie dowiedziałem się, czemu to słońce tak lubi migać. Mianowicie zamiast wersji Fuzji 2017 Serious Sama odpaliłem po prostu drugie starcie, które ma do siebie, które ma ze sobą również DLC-ka, które dodaje po prostu pierwsze starcie do drugiego starcia, tak jakby łączy te gry. Jest oczywiście za darmo, jeśli się obie te gry posiada, tak samo fuzja jest przyznawana każdemu, kto ma przynajmniej jedną grę Serious Sama na Steamie. Zrobimy sobie zapis i wchodzimy dalej. A, i kolejne rzeczy to tak, przesunąłem kamerkę, co oczywiście raczej zobaczycie od razu, gdyż wcześniej zasłaniała HP i tak dalej. Okej. Co my tutaj mamy? Clearów sporo. Jest ich naprawdę mnóstwo. Trochę za moimi plecami się jeden pojawił. I następny będzie, no. Biomechanoid niebieski. Szybko trzeba go załatwić. Oh boy, oh boy. Czy nie dam się im trafić? Byłoby miło. Wiem, że tu się zaraz hit skanujące arachnoidy pojawią. Tam jest już jeden, natomiast drugi będzie tutaj za chwileczkę już. O, jest. No. Cóż za beznadziejna pozycja, w której ten clear się pojawił. Nie za bardzo byłem w stanie go w ogóle uniknąć. Jak się robi coraz więcej. I te mechanoidy jeszcze mogą mnie tam ostrzeliwać. Chociaż widzę, że nie za bardzo im się udaje. Oczywiście zabijemy go sobie stąd. Zza bezpiecznych, kurde, ścian. Bo wtedy pojawiają się dwa następne. Brawo ja. Może tego laserguna użyjemy wreszcie. On jest całkiem fajną bronią. Głównie z wyglądu i z wyglądu pocisków. Chociaż też nie jest słaby, więc to oczywiście dobra broń, no ale co tam. O drasnął mnie. I kolejne. Nie za dużo was tutaj. Naprawdę powinienem grać na trzeciej osobie, żeby po prostu nie dać się im w ogóle trafić, ale za bardzo mi się to nie podoba, żebym to zrobił. Jeżeli mnie nie zabiją, to mogę to olać. Zgadza się. Jeszcze ty tutaj zostałeś na placu boju. No to nie koniec. Teraz będzie mniej irytująca część. Znacznie bardziej przyjemna i taka normalna. A właśnie, tam jest sekret, do którego dostanę się teraz. O, nie powinienem chyba brać tego pancerza. Chociaż mam 160 HP, a znając życie trochę HP oberwę. O, zresztą ta faza się już zaczęła, bez mojej interwencji. Myślałem, że muszę podnieść tamtę amunicję. Gdzieś to jest dalej niewidzialny gnar, a tam był, okej.
Więc wskoczymy sobie rocket jumpem tam troszeczkę później. Natomiast teraz pozabijamy sobie przeciwników. Okej. Jedną kulkę ominąłem, a one są niebezpieczne, są naprowadzane. Jeśli taka mnie minie, może mnie zawsze trafić od tyłu w plecy, czego nie lubię. Okej. Okej, skoro już się zaczynają pojawiać na ziemi, to znaczy, że to prawie ostatni są. I nie, jeszcze dwóch. Myślałem, że to już będą ostatni ci na ziemi, ale zapomniałem o tych. No i dobra. Mogłem niby się odbić od jakiegoś przeciwnika, czy coś tam, żeby po prostu było łatwiej. Żebym nie musiał tracić HP, ale myślę, że też bym stracił, jakbym spróbował skakać po clearach, bo to na pewno taki bardzo dobry pomysł. No i teraz się otworzyło, teraz możemy iść dalej do następnego poziomu, który również zrobimy w tym odcinku. Gdyż w sumie bez tego to ten odcinek miałby 5 minut jakieś. No i cóż, o, już mamy na starcie pierwszego przeciwnika. Weźmy szybko miniguna, bo tu widzę naprowadzane pociski. Jest clear. I tych clearów to będzie więcej. Oj, dużo więcej. Ale ich słyszę ciągle. No chodź tu, chodź tu. Tak, ten gościu chyba do mnie strzelał na samym początku. Dobra, można troszeczkę się teraz pobawić. Bronią mniejszego kalibru i tak dalej. Tutaj jakiś bomber się gdzieś zablokował. Bez głowy za domkiem. O, tak. Wbiegał w ścianę, no oczywiście. Tu też będą poukrywane sekrety po kątach, z których niektóre są dosyć okrutne. Zbierzesz jakieś tam gunwo i przeciwnik pojawia ci się na twarzy. Proszę, nie strzelaj do mnie. Arachnoidzie. Okej. A bo on tu zaraz przyjdzie, o boy. Dobra, szybkostrzelna broni, można go zranić, żeby nie mógł do mnie strzelać. Obyło się bez obrażeń, przynajmniej na razie. Ta, słyszałem tutaj cleara. Miałem ochotę użyć snajperki, ale zapomniałem, że przecież ją się dostaje dopiero w drugiej części. W drugim starciu, chciałem powiedzieć. Raczej rzadko kto by to drugą częścią tak po prostu nazwał. No i właśnie w drugim starciu dostaje się snajperkę praktycznie w pierwszym poziomie, więc można się nią bawić fajnie. A to jedna z lepszych broni i bardziej ciekawych, bo nie jest taka po prostu zwyczajna jak jakaś dwururka czy coś. Ma dodatkowy quirk, czyli można nią przybliżać. Właściwie no snajperka i przybliżanie to dosyć logiczne. O! Bum, ale się rozsypał pięknie.
Ach, ci arachnoidzi. Ja ich nie za bardzo lubię. Nie lubię hitskanowych przeciwników. Już wolę zdecydowanie tych Aldurianinów, których pociski są naprowadzane, co prawda, ale można je zestrzelić. No i najważniejsze, że nie są hitscanowe. W sumie połączenie hitscanu i naprowadzających pocisków to chyba byłoby najgorsze na świecie. A, panie Klirze. A i jeszcze muszę coś zobaczyć. Jak wygląda mój FOV? W grafice jest? Pole widzenia 75. A, to ja się nie dziwię, że to tak dziwnie wygląda. Za małe pole widzenia miałem ustawione. 75, no to nie jest dobre do Serious Sama. O kurde. Teraz szybko za budynek, żeby do mnie nie mogli strzelać. Okej. Najpierw Aldurianin. A trafił mnie pocisk jakiegoś innego Aldurianina. Tak. A tutaj jesteś, ty kurde niewdzięczny frajerze. O, brawo ja. Jak dobrze, że mam tego miniguna z tam jakiegoś sekretu, to naprawdę pomaga. Zresztą w ogóle Serious Sam robi się znacznie łatwiejsze, jeśli się zbiera te bronie z sekretu. Że poważny poziom trudności plus niezbieranie żadnego sekretu to jest znacznie większe wyzwanie. No, chodź tu, chodź tu. Myślałem, że już nie żyjesz, ale przeżył. W ogóle ten poziom jest dosyć łatwy. Jeśli bym go chciał przespeedrunować, to mógłbym przebiec przez jego środek i po prostu olać wszystkich tych przeciwników. Na razie dosyć dużo czasu tu spędziłem, ale naprawdę można by było praktycznie każdego tu pominąć. No dawaj, umieraj. Jeszcze ty. No, ten minigun to się sprawuje zajebiście. Zdecydowanie. Robi mi tu grę. Niby mógłbym też laserguna używać, no ale to prawie to samo w sumie jest, tylko że lasergun strzela tak chyba dwa razy wolniej, za to pociski zadają dwa razy większe obrażenia. Przynajmniej w tym Serious Samie, w trójce i czwórce jest to inaczej zrobione. Tam lasergun i minigun zadają takie same obrażenia chyba? A zresztą już nie pamiętam dokładnie. Wiem, że tutaj minigun zadaje dwa razy mniejsze obrażenia niż zadaje w trójce i tak dalej. O Boże, on był tak daleko i nie miał pełnej celności, a jednak zadał mi bardzo dużo obrażeń. O, tutaj jest jedno z tych pięknych miejsc, w których jak wejdę, to mnie pewnie zabiją. Więc zróbmy zapis i zobaczmy. Wchodzę tutaj. I co? A, i nic. Nie, to nie jest to miejsce, w którym by mnie zabili. O, już widzę, co tu się będzie święciło.
Ja to zbiorę i jakimś cudem się nic nie stało, okej. Zwykle to się jakieś tam czerwone biomechy respią, które zabierają zawsze znacznie więcej HP niż się zyskuje. Wydaje mi się, że nie ma tu już nic ciekawego do zebrania. Może jakiś pojedynczy sekret tu zostawię, ale nie chce mi się już grzebać po tych ścianach i tak dalej. Weźmy sobie amunicję. Druga część tego poziomu jest troszeczkę ciekawsza chyba. A nie, to jest dalej suburbsy, czyli to nie jest to, o czym myślałem. Tutaj też trzeba po prostu przejść, wcisnąć dwa przyciski na dwóch końcach tej tutaj areny, tak jakby, i wskoczyć do dziury. Czyli tak naprawdę też można to bardzo szybko zraszować. Ten poziom można spokojnie jakieś 5 minut zrobić bez specjalnego starania się, jeśli się pobiegnie do przodu i tyle. Oj, to może być problematyczne. No, ale nie było aż tak bardzo, jak myślałem. Miałem wrażenie, że się jakiś czerwony biomechanoid pojawi. Na blisko to dosyć trudno się tego unika, ale bez przesady. A i zieloną kulą dałem się trafić, brawo. Ale nie tym razem. Dobra. Co my tutaj mamy? Kurde, jak się dobrze gra. Jak nie słychać tych klawiszy przeszkadzających. W sumie ogląda się pewnie znacznie lepiej bez słuchania nawalania. Tylko w myszkę słychać. Ojoj, no i mnie zbałamucił. A, to jest to miejsce, które się zamknie i zrespi mi przeciwników. Wolałbym jednak nie. Szczególnie, żebym umarł od jednego strzału. Te biomechy niebieskie nie są jednak aż takie słabe, jak się wydają. I dobra, lecimy. Wciskaj przycisk. Okej, cofamy się. Tam już niebieski biomechanoid biegnie. To jest kolejny. Och, człowiek. Zrobiło się ich znacznie więcej niż się spodziewałem. Chyba oni oczekiwali, że będę w tą stronę biegł. Ewentualnie to nie jest ta strona, która... A nie, to nie jest ta strona, o której myślę. Pobiegłem w drugą stronę i myślałem, że stąd przyszedłem, a nie, przyszedłem stamtąd, z drugiej strony. Bo tutaj jesteśmy tuż koło tej dziury, którą mamy otworzyć. Ale otworzyliśmy ją dopiero w połowie. Ouch, oh boy, oh boy, oh boy, nie opłacało się to zupełnie, brawo ja. Dobra, do miniguna kończy się amunicja. Czas odpalić laserguna. Tutaj nie ma żadnego hitscanowca, który by do mnie strzelał, nie ma. O, tego nie będę tykał, bo nie chcę umierać. Nawet jeśli to sekret czy coś tam.
Tutaj mamy trzech jak na widoku, brawo. Tu też się wydaje niebezpieczne. Wolałbym jakąś taką normalną właśnie znajdźkę, jakieś 10 HP. Przy którym mogę być bezpieczny, że mnie nic nie zabije od boku. Po podniesieniu. Bum. Druga część otworzona, teraz się cofamy. A tutaj się zaraz pojawi cała horda clearów i innego tam tałatajstwa. No dalej, dalej. Na pewno się pojawią... O, właśnie zieloni. Których trzeba się pozbyć. I co? Oni już nie żyją. Dobra, to najważniejsze. Teraz możemy się przedzielać już w tamtą stronę. Cleary zabije się po drodze. Dobra, pełne HP, niestety zero pancerza, więc to HP bardzo szybko będzie mogło mi spaść. Ale wydaje mi się, że już nic mnie tutaj nie powstrzyma. A nie, jeszcze jesteś ty. O. To jest beznadziejny wybór broni na tego typa. Ale co tam? Tutaj też jest jeden sekret, który nie do końca wiem, jak konsystentnie zdobyć, ale się udało tym razem. Mianowicie wystarczy stanąć na tej tutaj kamieniu. Bo jak tu spadniemy, to przechodzimy do następnego poziomu. I tak, to były przedmieścia Memphis. Teraz trafiamy do kanałów, których nie lubię, bo są pełne ryb. Dobra. Ale to się jakoś tam zrobiło. Weźmy laserguna, gdyż tutaj... Okej. Okej. Mamy gnary, które myślały, że mnie zaskoczą, ale mnie nie zaskoczą. Po szybki sekret wpłyniemy tutaj. Jak również po szybkie 100 HP. Tam ryb będzie więcej jeszcze. Dalej jedna była na celowniku. Mam nadzieję, że tu nie wypłynie teraz tak szybko, no ale najwidoczniej nie. Śmigamy dalej. Można tam przepłynąć teoretycznie kanałem, ale prawie nic nie widać, więc przeciwnicy mogą nas ostrzeliwywać jak chcą. Dobra, żaby tu przyszły. Trochę się dałem tym żabom. One chyba jak wpadają do wody, to umierają, więc no, nie są jakoś specjalnie trudne również. Na dole będzie trzeba do wody skoczyć po przycisk jeszcze, ale zanim chciałem to zrobić, to postanowiłem, że wszystkich przeciwników tutaj z góry zabiję. A, przeleciało mu pod nogami. Super. Więc tak, teraz ryby zabijmy, póki jeszcze jestem poza wodą.
Bo w wodzie się ich znacznie trudniej unika. Wydaje mi się, że słyszę jeszcze jedną rybę, ale nie jestem pewien. Mam nadzieję, że ona się nie pojawia po tym, jak się kliknie ten przycisk, bo to by było dosyć wredne. Nie. Już więcej ich nie ma. Teraz tak, wyrzutnia rakiet. Siema, gnarze. O, on przeżył. Okej. I to wszystko? Przynajmniej na razie. Jak zbierzemy ten pancerz, to pojawi się dwóch clearów. Co też jest superowe. Oni skaczą z góry, więc nie jest aż tak łatwo ich uniknąć. Czas na żaby, kolejne żaby, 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 żaby. Miotacz płomieni byłby na nie genialny, ale w pierwszym starciu go nie ma. A w drugim starciu nie ma aż tyle żab. Znacznie zmniejszyli te idiotyczne spawny. 50 żab naraz w drugim starciu. No, to jest też takie świetne miejsce, gdzie trzeba przeskoczyć, ale nie zawsze się udaje, więc po prostu wam wytnę moje próby, bo to bez sensu. Pancerz zdobyty. I w sumie to by było dobre chyba miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. Poziom właśnie kanałów będziemy kończyć w następnym. Mam nadzieję, że wam się podobało i tak dalej, i tak dalej. Cześć!